Wstawaj, nie udawaj.
W RMF MAXX.
Piotrula, podobno widziałeś się z reprezentacją Japonii, z Kobayashim zwłaszcza pod prysznicem. No i powiedz, jacy oni są?
Znaczy, są dobre, tylko krótsze.
A, <laughs> no.
Bardzo dużo pytań do Piotra Żyły w tej sprawie. Czy kluski z rosołu do spaghetti się nadadzą, czy...
O!
Znaczy, są dobre, tylko krótsze.
No tak, no tak.
Proszę bardzo. Piotruś, ostatnio podobno kupiłeś nowe łyżwy i testowałeś je na skoczni. Czy łyżwy są lepsze od nart?
Znaczy, są dobre, tylko krótsze.
Piotrku, a jaka jest różnica między hot dogiem z Orlenu a hot dogiem z Lotosu? No.
Znaczy, są dobre, tylko krótsze.
Panie Piotrze, jakie powinny być, zwłaszcza w poniedziałek, godziny spędzone w pracy, no?
Znaczy, są dobre, tylko krótsze.
To takie powinny być. Tomasz jest z nami. Halo, Tomku.
Cześć, Tomku!
Halo, halo, witam, cześć.
Jest Piotr Żyła tutaj wreszcie znowu uśmiechnięty Piotr Żyła i twoje pytanie do Piotrka.
Piotruś, pytanie, czy spodnie z komunii na wesele będą dobre?
Znaczy, są dobre, tylko krótsze.
Proszę bardzo.
Ale na biało to jest panna moda, no. Nasz głośnik jest w tym samym kolorze, jakby co. Bielusieńki na 15-lecie RMF MAXX. Takie od nas dostajesz.
Piękne.
Proszę, proszę bardzo.
No proszę cię bardzo.
Wstawaj, nie udawaj.
Maciek Rock i Irek Jakubek.
Pamiętaj, słuchasz poranka w RMF MAXX.
A u nas nie musiały być białe na komunię, wiesz?
A u mnie były.
Hity na maksa.